And I think to myself, what a wonderful world.
No dobra, hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Dead by Daylight i dzisiaj lecimy Plagusią. I mamy za zadanko powiesić 12 razy, no w moim przypadku już 6, bo zrobiłam połowę ocalałych. I zobaczymy, jak mi to pójdzie, a umiejki chyba te same, to co często. I co? Zobaczymy się, jak gra mi się załaduje. O, szkoła podstawowa Midwich, Silent Hill. Tak bardzo miło wspominam tą mapkę, mimo że jest trochę <laughs> niesympatyczna. Przynajmniej mi się tak wydaje, że dla morderców mimo wszystko jest niesympatyczna. Ale grałam w nią, jak wychodziła. Co tu się dzieje? A oni haki rozwalają, okej. Co wy robicie z tymi? Pewnie mają za zadanie albo coś. Co to? Aha, to coś oczyszczenia. Ej, no już mnie... Nie, no to są pewnie jakieś... Robią to celowo. Fajfusy śmierdzące. No, cześć fajfusiaro. Teraz fajfus jest moim ulubionym słowem, ponieważ wiem, że słowo fajfus na pewno nie zdejmuje mi YouTube. Hehe. No, spójrz tą paletkę, spróbuj, będziesz chora. You can do it, you can do it, you can do it. Dobrze. You can do it, you can do it. Kolejna paletka, dziękuję, kochana. Zaraz będzie cię coś piekło w żołądku przez moje wymiocinki. Trochę ją zgubiłam, ale nie przejmujmy się tym. To wszystko jest zaplanowane. Już mnie wkurza! O Jezu, tu drzwi są zamknięte. Zaraz ukręcą mi pierwszego gena. O Jezus. Ej, powiem wam, sama dostałam zawału przez chwilę. Ej, ale tu nie słyszę w ogóle, żeby generator chodził. Już mnie wkurza ta pani. Nawiedzona ziemia? Tak, gdzie? Tam. To tam lecimy, tamta niech się bawi. I tak ją znajdę. Zwątpiłam przez chwilę.
Tak blisko. Ria. No Ria to ona ma. <laughs> O nie, no nie, no co ja robię? Mam kogoś powiesić? To głowę mogę powiesić co najwyżej. Jezu, nie. Czemu ja... Trochę nie trafiałaś mi w oczy, rzecz biorąc, wiesz? A myślałam, że tego nie zrobi. Przestań się ze mną bawić! Nie no, zaraz zemrę, to przysięgam. Już mam dosyć! <laughs> Czemu ja wziąłem plagę? Przecież nie potrafię nią grać. A nie mam urazy? O Jezus. Tom koso. A, szafka. Ja się słyszałam kruki, ale... Ale też ambitna jestem. Wzięłam szepty, a przecież jak plaga się na... O Jezus. Napije, tak to nazwijmy. To przecież nic nie słychać. Ej, co to jest za perk, że mi tam pokazał panią? Ej, no widzieliście mi? Normalnie pokazał mi, że ona jest tu za ścianą. O, patrzcie to! Może to jest obsesja albo coś. Jezu, to... Nie, ja mam... Nie, to się wytnie przecież. Tak, chyba jak ja się patrzę w tym samym kierunku, to jest Lori, okej. To wiele tłumaczy. No i co? I to jest tak ciemno, że ja mam coś tu zobaczyć? Ja pierniczę. On tu stoi? Nic tu nie stoi. O, ożył! Nie patrzcie, znowu to zrobiłam. Ja jest jakbym zeza jakiegoś taktycznego. O! No! To już... Ty no się kręci szybciej niż ja popatrzę może.
Nie, dobra, ja mam zadanie, robię zadanie, nie? Nieważne, że on przed chwilą wisiał. Ja chcę to zadanie zrobić. Już myślałam, że mi zniszczy tego haka. Pierniczę. Martwy? Nie. Poszukiwany, żywy lub martwy. Poszła w lewo? Nie wiem, nie widziałam. No to nie w lewo, jaki zest. No tutaj to w ogóle nic nie widzę, nie? A powiem wam, przysłoniłam sobie okno. O Jezu Chryste. O Jezus! O! No Ria, Ria, to ja zaraz będę darła. Jak objawia się nerwica? W ten sposób. Będziemy chodzili po generatorach na spokojnie. To nie jest tak, że już mam ciśnienie w czole. O! Sorry! Też tak robiłam, koleżanko. Koleżanko, wiem, że ty pewnie robisz adepta. I najchętniej do ciebie bym zostawiła przy życiu. Jeśli będę miała możliwość, to spoko. Gdzie, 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 gdzie? Zażygać ją. Czy ja tam widzę człowieka na końcu? To chyba człowiek. Człowiek czy zwierzę? No to już jest żart chyba. Żart i nerwica jednocześnie. Jezu, chcę tylko ich powiesić 6 razy. Niczego więcej nie oczekuję.
Co? Nie, no nie. Po co ja kupiłam ten dodatek, jak ja nie potrafię grać? Przecież nie dość, że mam zeza, to jeszcze nie mogę ją tymi żygami trafiać. No i patrzcie, no zes, no zes, no po prostu to się nazywa zes. Patrzcie, no jeszcze ona ma jakieś lagi, kurde. Czego uderzyłam w ogóle? Nie, nie. Gdzie on poleciał? Ciemno na tej mapie, mgła. Gorzej to jest zaśmierdzone niż... Ła. Po prostu w, nie wiem, na Śląsku. Coś mi tu sapie. I kaszle znaczy się. Idź do przodu. Patrz, znowu w tym samym miejscu będziesz powieszony, chłopie. Siema. Ile, ile? O, jeszcze dwa razy muszę kogoś puścić, ja pierniczę. Tu mi coś... O. Lori! Sorry, baby, ale potrzebuję powiesić jeszcze dwa razy kogoś na haku. Możesz to być ty. Chociaż też cię lubię. Babe. Gdzie jest ten? Jak to się nazywa? Ten taki. Generator. Zawsze przydatne przejście. Jezu, ja normalnie nie umiem chodzić bez urazy teraz. O! Girl. Ciemno tu jak nie powiem gdzie. To był człowiek? Nie. Ja pierniczę. O, patrzcie, ślady? Czy ja widzę ślady? Od ciebie chcę! Nie, nie ciebie, Lori. Tą drugą. Mhm. Ja pierdzielę. O Jezu, nie wiedziałam, że to jest paleta.
Chodź tu. Ciebie chcę, kochanie moje. Nie no. Gdybym tylko miała teraz memento. Wszystkie moje bóle i żale zostałyby odkupione. Powiedzcie mi, że to nie jest generator. O Jezu, jak dobrze. O, zadanie zrobione, dziękuję. Już więcej od życia nie potrzebuję. Jak już zrobiłam to zadanie, to już... Essa. Roli. No. Rory Strode. Rory, widzę cię. No gdzie ta buba poszła? Ja pier... Aż mnie skręca. Wchłoń to. I nie sprawiaj mi nerwicy. Cześć. I see you, girl. Ale ciebie nie chcę. Wolałabym twoje koleżanki. Tam mi coś biegnie. To nie wygląda mi na Lori jakaś ta gruba dupa. Już myślałam, że coś się stało. O! Dostała! O matko, jakie przejęcie nagle. A, ba, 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 mam ją! Och! Czuję potęgę, siłę w pladze. Pierwszy raz? Serio? Ja już czuję się, jakbyśmy się długo znały, koleżanko. Tam mi biega! Ale przypadek. Gdyby się nie ruszyła, to mnie jej nie zauważyła. Tylko gdzie jest Rory? Strode? Ale Rory jest tam. Rozumiem. Ja pierdzielę, ja mam tu większy zawał niż one. Oh, życie przeleciało mi między oczami. Po prostu zgiń, przepadnij. Siło nieczysta.
Spokój wewnętrzny to moje drugie imię. O, Rory dotknęła czegoś ze śmierdzącego. To nawet nie jest ten pokój. Rory. Strod. O, Rory była tam. Good to know. Może byłaś tu z koleżanką, co? O, ciebie nie lubię. Ja pierdzielę. Ale to ma... Ty masz... Jakie ty masz... Jaką ty masz obroty na tej myszce? 1000? Milionów? What? Ah! Padła? Nie! Czemu? Nie, no są jakieś jaja. O. Pani Romero chyba tutaj... Szepty mówią tam. Pani Romero się nie myje. Gdzie mi te szepty mówią? Tam gdzieś, pewnie przy genach noszok. O, Rory. Strod. Ty możesz żyć, ale tamta nie. Boże, gorzej niż u hitlerowców. Znaczy co? Ja po prostu rozumiem ten ból, bo sama miałam Rory i chciałam u niej adepta. Nie dam się nabrać, byczo. Ona mi spadła? Tak, zdecydowanie. Jezu, nic tu nie widzę. Dobrze, że ona gdzieś przeskoczyła, nie? Jakbym jeszcze ją widziała. Czuję, że będę miała zawał. Kto jest disconnected? A ta druga! A to się z Lori już ogadam. Dziękuję. Jezu, jednego mniej, jak dobrze. Nigdy w życiu nie cieszyłam się, że ktoś się rozłączył.
Gdzie nami? Skoczyła po cichu, co nie? No. No ty tak, ale gdzie jest koleżanka? Pokaż mi ją. Dobra, nie, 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 sorry. Gdzie jest twoja koleżanka? Rory. Strud. No. Uderzyć cię czy co? Hmm? Gdzie? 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 O! Cześć, koleżanko! Zamorduję cię! Chyba też mnie przez tą mgłę nie widziała. Ależ znowu muszę jej dwa życia zbić. No nie, no nie wytrzymam psychicznie. Już myślałam, że to jest piwnica. Nienawidzę tej mapy i nienawidzę plagi. Gdzie ona mi tu pobiegła? Zgiń, przypadnij, siło nieczysta! Nie chcę cię... No... <gasps> Jak śmiesz! Ja ci życie chciałam podarować. Te. Możesz mi powiedzieć, co ty robisz? Ofiarowałam ci życie. A ty tak? Jeszcze cię zażygam, masz. Bleh. Ale Jane Romero musi zostać zabita. Pójdę sobie po toksik żygi. To jest plan. Widzę, lekko. A, szeptów w ogóle nie słucham. Super. Już odzwyczaiłam się od grania z nimi. Jane Romero, uratuj koleżankę. No, bo ja tu chciałam do góry. Romero. To człowiek nie, to ławka. Jane Romero, przyjdź po koleżankę.
Teraz zastanawiam się, czy to jest Romeo czy Romero. Gorzej, jeśli Romeo. <laughs> Dla mnie jest Romero. Już kruki nad nią latają, no dziewucho. Umiesz mi pokazać, gdzie jest ta druga? A. Jak tu się zrzuca? Ej, pod którym jest zrzucanie? What the... Halo. Pod R? A nie zadziałało. Patrzcie, jeszcze się wyleczyła szmatwa i koleżanka. Pokaż mi, gdzie jest koleżanka twoja. Jak mi pokażesz, gdzie ona jest, to daruję ci życie. O Jezu. No pokaż mi, gdzie ona jest. Pokaż mi, gdzie jest twoja koleżanka, gdzie jest twój wspólnik. Pokaż mi. Na pewno wiesz. No gdzie jest twoja wspólniczka? Show me. Gdzie ta druga? Halo! Gdzie jest ta druga dziewucha? Przecież jak ta druga wyjdzie, to ja chyba nerwicy dostanę. Nie ma nawet takiej opcji. Gdzie jest jej koleżanka? <gasps> A to dziewucho wstrętna. Koleżanki nie ratowała się teraz, co? Tam to coś zepsuła w ogóle. Ta musi zginąć, choćby nie wiem co. O Jezu, jak normalnie ulżyło mi, powiem wam. Nic mnie już nie obchodzi. Lori, rób adepta, ale ta musi zginąć. Giniesz? Cholerka, gdzie jest moja koleżanka? A Lori sobie... No i bardzo dobrze. Lori. Koleżaneczko. Come back to me. Hey!
Koleżanko. O, cześć. Chodź. Nie, chodź. Chodź, nie! Nie, wracaj mi, nie! Nie! Ona ma zginąć! W czeluściach piekielnych. Ech. Chyba się nie dogadamy z Lori. No nie, no nie, no co. O! No. Jeszcze z Lori to rozumiem, można się dogadać, ale no po prostu ta to... Zgiń. Przepadnij. Gdzie jest koleżanka? Gdzie jest koleżanka? Halo. No nie widzę koleżanki swojej, no. O. No chodź tu. Gdzie to mi? Huczy. Na dworze? Jaki pień! Tu? Nie ma. Nie no, niech pójdzie sobie tym. Weź, no tylko nie mogę jej zlokalizować trochę. Halo, Lori. Może ona nie chce się na mnie popatrzeć po prostu. Tu gdzieś? O, chodźmy się z nią przywitać. Papa! Bye! Ale ładną koleżankę zdobyliśmy normalnie. Smutne jest to, że okazało się, że Lori wcale nie robiła adepta, tylko po prostu wzięła sobie tego perka. <laughs> Ale trudno. Może to jest jakiś sposób na życie. Dogadać się z każdym mordercą, ma się głupiego perka. No trudno. Ja zrobiłam zadanko i co? Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego <laughs> dziwnego odcinka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!